W tym filmie zobaczymy, jak rozwiązać problem niedziałającego mikrofonu w Discordzie. Jeśli ten film jest dla Ciebie przydatny, rozważ subskrypcję i zostawienie polubienia. Najpierw, jeśli jesteś na rozmowie i mikrofon nie działa, sprawdź, czy nie jesteś wyciszony. Oznacza to, że ikona mikrofonu nie powinna być przekreślona i w szarym kolorze. Jeśli tak jest, po prostu naciśnij ją, aby zmieniła się na białą. Jeśli to nie jest problemem, musisz upewnić się, że Discord ma dostęp do mikrofonu Twojego iPhone'a. To bardzo proste, wystarczy wykonać te kroki. Otwórz ustawienia na iPhone'ie i w górnym pasku wyszukiwania wpisz Discord. Naciśnij na aplikację i upewnij się, że przełącznik dostępu do mikrofonu jest włączony, czyli w zielonym kolorze. Jeśli jest wyłączony, naciśnij go, aby go aktywować. Jeśli problem nadal występuje, otwórz Discord i przejdź do swojego profilu w prawym dolnym rogu, a następnie naciśnij ikonę ustawień w prawym górnym rogu. Przewiń w dół do sekcji Głos i sprawdź pierwszą opcję dotyczącą trybu wejścia. Upewnij się, że ustawiona jest aktywność głosowa. Jeśli widzisz, naciśnij, aby mówić, zmień to. Następnie, jeśli opcja czułości mikrofonu jest wyłączona, włącz ją. Jeśli natomiast jest włączona, spróbuj ją wyłączyć i przesuń pasek czułości bardziej w lewo. Jeśli problem nadal występuje, spróbuj zadzwonić do innej osoby, ponieważ możliwe, że problem leży po stronie rozmówcy. To już wszystko. Dziękuję za obejrzenie tego filmu i do zobaczenia w kolejnym.